Wobec tych wielkich wyzwań, które się kryją również za granicami, to znaczy, że trzeba sfinansować coś, czego nie było dotąd w budżetach europejskich, czyli wydatki militarne. Unia była skrajnie pacyfistyczna, ale wojna sprawiła, że nasza suwerenność strategiczna przy niepewności co do gwarancji amerykańskich wymaga też wymiaru militarnego, który wprost jest zabroniony w budżecie, ale można to finansować poza budżetem. I to będzie zadanie, już jest zadanie Serafina, który się głowi, jak to zrobić, żeby nie naruszyć zasad traktatowych. Ale wydatki zbrojeniowe, oprócz tego, co jest spłatą długu pandemicznego, bo trzeba spłacać dług zaciągnięty w czasie pandemii, to jest w szczycie około 30 miliardów euro i co wymaga nowych źródeł zasilenia budżetu europejskiego, to też jest poważne zadanie. Natomiast nam najbardziej zależy na tym, żeby bronić tradycyjnej polityki spójności i polityki rolnej, bo tu jesteśmy największymi beneficjentami i prawdopodobnie będziemy tymi największymi beneficjentami do roku 34. Regionalna polityka spójności daje poczucie autorstwa władzom regionalnym. Jest przez to widoczna w poszczególnych regionach Polski i nie naraża polityki spójności na widzimisię władzy centralnej. Dlatego myśmy nieźle realizowali te programy, które jeszcze ja projektowałem na lata 2014-2020, już realizowane w czasie polityki PiS-u, dlatego że były realizowane w regionach, szły do przodu. Nie dostaliśmy żadnych nowych pieniędzy, ale to, co było uzgodnione i co było w gestii poszczególnych regionów, zostało z nawiązką wykorzystane. To jest pierwszy wieloletni budżet czasu wojny. Poprzedni był pandemiczny. Za moich czasów to był budżet, kiedy byliśmy pod presją, a nawet szantażem premiera Camerona, żeby ciąć wydatki, bo szykował tak zwane referendum brexitowe. Także zawsze są jakieś nowe okoliczności, nigdy to nie jest rutyna, ale tym razem to jest pierwszy budżet długofalowy czasu wojny i on musi mieć w sobie wydatki zbrojeniowe również, ale nie kosztem kohezji, nie kosztem polityki rolnej, a jednocześnie wymogiem czasu jest konkurencyjność Unii Europejskiej, ale nie na zasadzie takiego jednego wielkiego funduszu, który gubi w sobie wszystkie inne zasady, dlatego że wtedy może być więcej elastyczności, ale mniej przewidywalności poszczególnych programów. Przewidywalność finansowania jest równie ważna jak wielkość tego finansowania.